Cześć, witajcie. Ja nazywam się Dorota Pawelec. Zajmuję się pracą ze świadomością poprzez pracę z ciałem, metodą 10 etapów procesu tworzenia. I dzisiaj właśnie chciałabym Wam opowiedzieć o takim bardzo, bardzo ważnym temacie na wierzchu u mnie i myślę, że u wielu, wielu z Was, mianowicie o wolności w relacjach. Co to znaczy tworzyć relacje świadomie i co to znaczy ta wolność w relacjach? My możemy tworzyć nasze relacje w sposób świadomy, czyli taki, jaki wybieramy, taki, jaki nam służy, taki, jak czujemy. Dla mnie akurat czucie jest takim punktem odniesienia, bo metoda, którą pracuję, polega właśnie na tym, żeby uczyć się czuć, żeby wyrażać się z tego, co czuję. Więc możemy wybierać albo w taki sposób świadomy, albo możemy tworzyć te relacje nieświadomie, czyli po prostu realizując jakieś takie programy rodowe, poglądy naszych mam, babć, dziadków, społeczne oczekiwania. I wtedy właśnie najczęściej dochodzi do zapętleń. Za chwilkę o tym opowiem. Jakoś tak bardzo ostatnio widać to, że to, co do tej pory tworzyliśmy jako ludzkość, te relacje, które tworzyliśmy jako ludzkość, czyli na przykład na programach hierarchii, czyli wtedy, kiedy chcieliśmy wejść w tą relację, bo chcieliśmy, nie wiem, sobie kogoś podporządkować, albo na przykład zostać w roli ofiary, często nieświadomie. Albo wtedy, kiedy wybieraliśmy tworzenie relacji z poczucia braku, że ja chcę, żeby ktoś się mną zaopiekował, chcę, żeby ktoś mnie docenił, chcę, żeby ktoś mnie zauważył. I wybieraliśmy to nie z takiego punktu, że ja sama czuję się kochana, zaopiekowana, dostrzeżona przez samą siebie, tylko z takiego punktu, gdzie no nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, więc ja po prostu muszę znaleźć sobie kogoś, kto mi tą dziurę zapełni. I jakby tutaj mam takie wrażenie, że te czasy się już kończą i potrzebujemy wybrać nowy sposób. Sposób taki, który będzie nam służył i który będzie z nami spójny. I takim jakimś ważnym dla mnie słowem, które oddaje tą nową jakość relacji, które ja chciałabym tworzyć, którą tworzenie potrzeby właśnie widzę, to jest słowo wolność.
Co to znaczy tworzyć relacje oparte właśnie na wolności? Dla mnie wolność to jest takie podążanie za sobą, za swoją prawdą, za swoimi potrzebami. To jest kontaktowanie się ze sobą. To jest odkrywanie siebie w tych relacjach. To jest również oprócz tego też danie też przestrzeni tej drugiej stronie na ich właśnie, na rozwój tej drugiej strony, czyli po prostu wyjście z pozycji też takiego oczekiwania w pozycję takiego, że okej, akceptuję też ciebie, akceptuję też twoją drogę, ja mam taką, prawda? Ja wybieram taką, taka jest moja potrzeba, ale jednocześnie mam szacunek do tego, że ktoś inny może mieć zupełnie inną. I jakby wyjście z tych oczekiwań. To poczucie wolności jest też ważne, żebyśmy sobie tutaj chyba, żebym ja tutaj powiedziała o takim ostatnim spostrzeżeniu, które uświadomiła moja przyjaciółka. Jakby ono we mnie gdzieś tam było, ale jakby wczoraj to się tak domknęło. Gdzie też jakby ta wolność może być też tak opatrznie zrozumiana, czyli na przykład, że jeśli ktoś na przykład wchodzi w rolę takiej bardzo niezależnej, samowystarczalnej, takiej właśnie, że nikt nie jest mi potrzebny do szczęścia, ja sobie sama jestem sterem, żeglarzem i okrętem, to też jest niebezpieczne. Znaczy, to też jest jakby też już nie moja droga. Dlatego, że my możemy się tak naprawdę dopełnić, my możemy żyć właśnie tą pełnią i taką i doświadczyć jej w momencie, kiedy zauważymy też innych ludzi, kiedy jesteśmy sami tą prawdą, potrafimy tą swoją prawdę, swoją prawdziwą część pokazać innym, ale też kiedy potrafimy przyjąć i zauważyć prawdę innych ludzi, jesteśmy na nią otwarci, tak? Wtedy, kiedy potrafimy przyjąć pomoc, zwrócić się o nią, czyli jakby przyznanie się przed sobą też, że ja też potrzebuję innych ludzi, że ja też jakby otwieram się na innych ludzi, że inni ludzie są dla mnie ważni, że jest jakby, mogę tego wszystkiego doświadczyć, ale dopiero w momencie, kiedy się otworzę też na innych. Więc ta wolność, już jakby tutaj zdefiniowałam, w relacjach może znaczyć zarówno Czucie swoich potrzeb i podążanie za nimi, jak i otworzenie się też na potrzeby innych ludzi, przyjęcie też inspiracji od innych ludzi, nauczenie się też jakby takich ważnych dla siebie aspektów, umiejętności od innych ludzi, tak? I może powiem, co to jakby, po czym poznać, że my pozostajemy w jakimś zapętleniu, tak? Czyli wtedy, kiedy widzisz na przykład, że odtwarzasz ciągle te same historie, że nie wiem, jesteś na przykład bardzo często kozłem ofiarnym w związkach, albo jesteś na przykład chcesz być zauważona, zauważony i najczęściej wchodzisz w takie relacje, w których ktoś albo cię w ogóle nie zauważa i cię totalnie olewa, albo na przykład daje ci taką atencję i uwagę, że nie ma totalnie tam miejsca na ciebie tak naprawdę, czyli po prostu dochodzi do takiego osaczenia. Czyli w momencie, kiedy my powtarzamy cały czas te same schematy i te same programy, to jest znak, że my jesteśmy właśnie w takim zapętleniu i potrzebujemy stworzyć taki swój własny kierunek, swoją własną wizję relacji czy związku. I właśnie jak można pracować nad stworzeniem tej wizji, tą metodą, którą ja pracuję. Bardzo często właśnie jakby idąc w te scenariusze, które gdzieś tam nami kierują, odgrywamy je w sposób nieświadomy, czyli po prostu nasze babcie, nasze mamy, jakby cała nasza taka historia rodowa, gdzieś my jesteśmy takim reprezentantem, który to cały czas w sobie nieświadomie odgrywa, więc podczas takiej pracy nad stworzeniem takiej swojej wizji, która będzie spójna z naszym własnym wewnętrznym kierunkiem, patrzymy sobie, jakie mamy w sobie zapętlenia właśnie, i które poglądy są nasze, które poglądy nie są nasze, gdzie są nasze tutaj w tym wszystkim prawdziwe potrzeby. I właśnie patrząc na to wszystko, dochodzimy do takich zranień, czyli takich punktów, w których gdzieś nasze emocje zostały zamknięte, gdzieś jako dzieci nie zostaliśmy w jakichś swoich potrzebach zaopiekowani, gdzieś przyjęliśmy taki, powiedzmy, pogląd swojej mamy albo swojego taty i potrzebujemy ten pogląd mu oddać i stworzyć swój własny, więc taka praca odbywa się poprzez właśnie pracę z ciałem i wyczuwanie w sobie tych blokad, które gdzieś nami kierują nieświadomie. A potem właśnie tworzymy taką swoją własną wizję. Patrzymy, co jest z nami spójne, jakie są nasze głębokie potrzeby i też czy jesteśmy otwarci na doświadczanie ich, czy jesteśmy otwarci na to, żeby podążać za tym swoim nowym kierunkiem.
I tutaj bardzo fajne jest to, żeby otworzyć się na chodzenie na randki, na otwieranie się na nowych ludzi, bo bardzo często ludzie pokazują nam takie nasze części, tak? Czyli pokazują nam, w którym punkcie my jesteśmy, co w sobie już zintegrowaliśmy, na co się już otworzyliśmy, a gdzie jeszcze są te części nasze utknięte, tak? <laughs> Czyli za każdym razem, kiedy kogoś spotykamy, kiedy doznamy jakiejś trudnej historii, jakby trudnego doświadczenia, to znaczy, że jest w nas jeszcze jakaś zraniona część, która wymaga oczyszczenia. I to jest właśnie to jest, mi się wydaje, że to jest właśnie taka moc nasza, dlatego że my możemy na zawsze utknąć w tych historiach, które gdzieś tam będą się za nami hen, hen ciągnąć, ale możemy też tworzyć życie z takiego świadomie, z takiego poczucia, że ja jestem twórcą, że jestem sprawcza, że ja mogę sama kreować moją rzeczywistość wedle własnego uznania, wedle własnych potrzeb, iść drogą swojego serca. I to jest właśnie to wyjście z tej roli takiego kozła ofiarnego ofiary, gdzie całą odpowiedzialność za to, co mi się przytrafia, przerzucam na innych, w taki punkt, gdzie ja sama jestem za to odpowiedzialna i sama w sobie dokonuję zmian. I dopiero wtedy w moim życiu zadziewają się tak zwane cuda, <laughs> bo tak to wygląda, no to wtedy tak naprawdę dopiero możemy mówić o jakimś takim progresie. Wszystko to, co nam się pokazuje w trakcie sesji, w trakcie pracy, potrzebujemy wcielić w życie, potrzebujemy wybrać w życiu. I to zawsze będzie świetnie widać, bo w momencie, kiedy ja na przykład tak to obserwowałam, że patrzyłam sobie na ludzi, których spotykam, których poznaję i w momencie, kiedy następna osoba nowo poznana w moim życiu była już jakby o krok dalej i była już jakby w innym punkcie niż ta poprzednia, z którą się spotykałam, to mi dawało też taki znak, że okej, ja już to przepracowałam, ja już jestem trochę dalej, ja już jestem w innym punkcie. Tutaj ważne jest też to, żeby sobie dać takie poczucie zaopiekowania w tym procesie, żeby się jakoś nie naciskać, że to musi się jakoś szybko zadziać, żeby nie mieć oczekiwań do siebie, że musimy jakby tutaj, nie wiem, już jakby w ciągu tygodnia jakby wszystko zrozumieć, wszystko sobie poukładać i żeby te zmiany się jak najszybciej zadziały.
Ta droga będzie piękna w momencie, kiedy takim najważniejszą częścią będziesz ty sam dla siebie, czy ty sama dla siebie. Jeśli się otoczysz opieką, uważnością, dasz sobie taką przestrzeń na tą zmianę, będziesz świętować te swoje zmiany, te małe kroczki, to wtedy to może być bardzo przyjemne i bardzo takie, że zawsze to może być, to może wcześniej czy później do tego dojść, ale no mówię to z własnego doświadczenia, że warto dać sobie właśnie taką opiekę, zaufanie do tej nowej drogi i takie przyzwolenie na po prostu popełnianie błędów. <laughs> I myślę, że wtedy ta nasza droga może być piękna. Czego Wam wszystkim bardzo serdecznie życzę. Zapraszam Was do kontaktu, zapraszam Was też na sesję. Jeśli ktoś będzie chciał pracować nad takim czy innym tematem, to ja bardzo dobrze go teraz czuję i mogę Was tutaj, Wam w tym towarzyszyć. No i cóż, kochani, życzę Wam świadomego doświadczania, świadomego wybierania tej swojej nowej drogi i mam nadzieję do zobaczenia.